Tym razem, moi drodzy, na kanale Przedskoczek nie o skokach, ale o pewnej informacji, którą na szybko chciałbym Wam jeszcze przekazać. Otóż, moi drodzy, Polsat od wielu, wielu lat, ta stacja telewizyjna pokazuje nam pewnego młodego człowieka, który zostaje sam w domu i musi bronić tego domu przed bandytami i znów ponownie, jak co roku, to już taką tradycją się stało, Kevin sam w domu. Znów Polsat pokaże tego niesamowitego, utalentowanego chłopaka, wówczas dziewięcioletniego wtedy oczywiście, ale chodzi oczywiście o postać Macaulay'a Culkina, który wcielał się w rolę Kevina McCallistera i oczywiście bandyci, którzy byli w tymże Kevinie, czyli Joe Pesci i Daniel Stern, a zatem Marv i Harry. Zatem znów ich zobaczymy, znów Polsat planuje emisję standardowo, tradycyjnie, tak jak już wielokrotnie się mogliśmy o tym przekonać, w Wigilię, czyli dokładnie rzecz biorąc w tym roku Wigilia wypada w poniedziałek dokładnie. Oczywiście wiadomo, że 24 grudnia, haha, tak jest, oczywiście sobie taki żarcik zrobiłem sytuacyjny, ale tak, 24 grudnia to jest właśnie ten dzień, w którym zostanie puszczony Kevin. Akurat tak się składa, że jest to poniedziałek i właśnie w poniedziałek na antenach Polsatu będzie Kevin sam w domu. Znów się pośmiejemy, znów zobaczymy. Dajcie znać, czy też czekacie na Kevina w święta, czy jednak macie inne zdanie na ten temat i chcielibyście się też na ten temat wypowiedzieć. Zatem, moi drodzy, sekcja komentarzy jest do waszej dyspozycji. Czekam na to, co powiecie na temat właśnie Kevina. Czy cieszycie się, że będzie, czy jednak wręcz przeciwnie.